Komisja Rozwoju Gospodarczego oraz Praworządności i Spraw Obywatelskich wydały negatywne opinie, natomiast Komisja Rewizyjna nie wydała opinii w sprawie projektu, czyli dwa głosy za i dwa głosy przeciw. Otwieram dyskusję. Jest to ważny punkt. Może tutaj oddam głos panu burmistrzowi.
Co ja, co ja będę mówił? Ja byłem na komisjach, wiem, że Rada była podzielona. Na pewno nie jest to łatwa uchwała, bo personalnie dotyczy trzech osób. Natomiast ja czułem się w obowiązku przedłożyć taką uchwałę i, i ponieważ bardzo zmieniły się realia. Wtedy, kiedy mm, tworzyliśmy Straż Miejską, założenia były takie, że ta straż utrzymywać się będzie z wpływów, które, które będą pochodziły z mandatów. I oczywiście te wpływy nie były jakoś nadmiernie eksploatowane, bo niektóre samorządy miały te wpływy znacznie, znacznie większe. U nas ten fotoradar yy, tak często aż nie był wystawiany. Natomiast trzeba sobie powiedzieć, że w momencie, kiedy funkcjonował fotoradar, Straż Miejska w całości utrzymywana była w składzie sześcioosobowym z wpływów pochodzących z fotoradarów i trzeba też jasno sobie powiedzieć, żeby nie było niejasności, że większość tych wpływów pochodziła nie z terenu miasta Kolno, ponieważ nasi mieszkańcy już przyzwyczaili się, wiedzieli, ten fotoradar zawsze stał w jednym miejscu, nie przez nas notabene wyznaczonym, tylko przez Inspekcję Transportu Drogowego, Policję i Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Chcieliśmy zmienić ten stan rzeczy. Komendant kilkakrotnie pisał wnioski o ulokowanie stacjonarnego fotoradaru. Niestety Inspekcja Transportu Drogowego kilkakrotnie nam odmawiała. No cóż, widząc działania rządu, jakie zmierzają z sześcioosobowej obsługi Straży Miejskiej, w sposób naturalny można by powiedzieć, bo w większości na własną prośbę, część strażników zmieniła pracę, część miała problemy takie, które uniemożliwiały pracę w straży. Jeden ze strażników wyjechał za granicę z rodziną. Ja nie zatrudniałem już więcej strażników, mając nawet wakaty, ze względu na świadomość tego, iż jeżeli przyjdzie taki czas, że rząd uchwa-, zdecyduje się przedłożyć uchwałę do Sejmu zabraniającą Straży Miejskiej fotoradarów, staniemy przed dylematem, czy Straż Miejska ma funkcjonować i w jakiej formie, bo po prostu trzeba sobie jasno powiedzieć, budżet będzie musiał zawierać pozycję, która będzie pokrywała w całości, praktycznie prawie w całości, można powiedzieć, bo część chyba mandatów będzie trafiała do nas, to jest jeszcze niejasne do końca, ale załóżmy prawie w całości na Straż Miejską. Decyzja będzie należeć do Państwa. Ja nie forsowałem tej decyzji, ja swoje zdanie Państwu przedłożyłem na komisjach.
Jak Państwo zdecydujecie, Rada jest e, instytucją uchwałodawczą, ja jestem wykonawczą, ja na pewno wykona, wy, wykonam uchwałę Rady, jak, jaka by nie była. E, natomiast stanowisko moje znacie, mm, takie jest, jak, jak, jakie było, a od Was zależy teraz, czy będziemy mieli Straż Miejską i czy będzie ona funkcjonowała na takich zasadach, jak omawialiśmy, czy i wygospodarujemy w budżecie te pieniądze na przyszły rok, tak, bo już w tym roku będziemy niestety musieli znaleźć pieniądze, pieniądze na dofinansowanie, ze względu na to, że ten fotoradar od czerwca już nam praktycznie nie działa. Nie, nie robiliśmy już, no powiedzmy, nie mamy stosownych atestów, nie ma sensu walczyć z tym, bo i tak od stycznia on nie będzie działał na mocy ustawy, czyli nie ma co już więcej kosztów ponosić. No i tyle. Od Państwa decyzji będzie zależało teraz, jak, jak będziemy dalej funkcjonowali. Ja z pokorą przyjmę każdą, każdą decyzję Rady i, i ją wykonam. Wiem, że były bardzo burzliwe dyskusje, wiem, że różnie, różnie Państwo podchodzicie do funkcjonowania, różne są oceny Straży Miejskiej. Ja myślę, że Straż Miejska generalnie na pewno jest potrzebna, no ale środki y, trzeba w budżecie wyasygnować. Mówiłem już o wysokości środków, nie będę o nich mówił, chyba że będą jakieś pytania, to służę, w każdej chwili mogę na nie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, czy ktoś jeszcze chce zabrać głos w tej sprawie? No na, na komisjach, ja mogę powiedzieć o swojej komisji, że też dyskusja była dosyć żywa i, i, i były różne zdania, no, mogę tak powiedzieć, że i za, i przeciw, i, no i to tak jak pewnie na, na niektórych innych komisjach też. Nie ma. Wobec powyższego zamykam dyskusję i obecnie odczytam projekt uchwały. Uchwała numer osiem łamane przez pięćdziesiąt łamane przez czternaście, przez piętnaście, przepraszam, Rady Miasta Kolno z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące piętnastego roku w sprawie rozwiązania Straży Miejskiej w Kolnie. Na podstawie, i tu mamy podstawę prawną, po zasięgnięciu opinii Podlaskiego Komendanta Wojewódzkiego Policji Rada Miasta Kolno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Rozwiązuje się Straż Miejską w Kolnie funkcjonującą w strukturze Urzędu Miasta Kolno. Paragraf drugi. Termin, punkt pierwszy. Termin rozpoczęcia likwidacji Straży Miejskiej ustala się na dzień wejścia w życie niniejszej uchwały. Punkt drugi. Termin zakończenia likwidacji ustala się na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały, w tym przeprowadzenie czynności likwidacyjnych, powierza się burmistrzowi miasta Kolno. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do treści projektu uchwały?
Nie ma, wobec przechodzimy do ważnego głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w przedstawionej wersji? Rozumiemy. Kto jest za rozwiązaniem Straży Miejskiej? Proszę o podniesienie ręki. Dwie osoby. Kto jest przeciw? Dziewięć osób. Kto się wstrzymał od głosowania? Trzy osoby. Zgadza się? Zgadza się, tak? Wobec powyższego stwierdzam, że, uchwa- że Rada Miasta Kolno nie podjęła, to znaczy yy, nie podjęła decyzji. Nie, nie podjęła decyzji, tak, w tej sprawie, tak, panie mecenasie?
Podjęła decyzję, nie podejmując uchwały, czyli odrzuciła.
Aha, podjęła decyzję, no, ale uchwały nie podjęła. No właśnie, nie podjęła uchwały, tylko tak.
Nie podjęła.